Cześć, ja jestem Kamil, dawno nie nagrywałem dla Was filmików z V C D S-a. Dzisiaj siedzę akurat sobie, no, spaczę błędy na Audi Q pięć i przy okazji, że to jest M M I trzy G, to Wam pokażę, jak odblokować zielone menu. Tak samo jak w dwa G, czyli Setup plus Car, i jak odblokować, żeby tutaj działało. Łączycie się kablem z V C D S-em, czy macie jak na Bluetooth, to przez Bluetooth. Wybieracie sterownik. W sterownik albo tutaj na dole wpisujecie pięć F, albo w elektronika dwa tutaj macie pięć F. Klikacie sobie to pięć F, dalej dajecie adaptację, czyli dziesięć. Tutaj wpisujecie zero sześć i odczytujecie. Oryginalnie powinniście mieć zero, zmieniacie na jeden. Po zmianie na jeden dajecie testuj. Wszystko zapisujecie. Pamiętajcie, że pierwsze musi być testuj, potem zapisz. Po zapisaniu tego, no gotowe, wszystko pięknie, wychodzicie. Wychodzicie, wychodzicie. I po naciśnięciu przycisku Setup plus Car, o, no już pomyliłem się, bo ma być pierw Setup, później Car. Niby w tym samym czasie, ale pierw Setup i Car. Przytrzymujecie, trzymacie, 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 trzymacie. I proszę bardzo, macie zielone menu. A co w tym zielonym menu można odblokować? No to nie na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj wam tylko chciałem pokazać, jak to odblokować. No i co? Dziękuję. Jeżeli chcecie więcej, to łapka w górę. Możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli, żeby wam pomóc odblokować. Jeżeli sam to potrafię, to wam pomogę. A jeszcze coś czuję, że pojawi się parę odcinków z tego auta, bo teraz jak tak siedzę i się bawię w nim, to coś może ponagrywam. Na razie trzymajcie się, cześć.